Mamy dopiero marzec, a Roborock już zafundował nam prawdopodobnie najodważniejszą deklarację tego roku. Popularny producent postanowił bowiem zaoferować nam coś, czego kupić się nie da. Więcej czasu dla siebie. Zuchwała deklaracja, ale Roborock bynajmniej nie rzuca słów na wiatr. Zamiast tego wprowadza do swojej oferty całą gamę nowych produktów, które mają nam pomóc dokładnie w tym celu. Znalezieniu dla siebie każdego dnia dodatkowych kilku minut, których nikt ani nic nam nie odbierze. Gwiazdą odświeżonego portfolio Roborocka mają być nowe roboty sprzątające z rodziny Saros. Uwagę przykuwa szczególnie Roborock Saros Z70, wyposażony w pewną unikalną funkcję. Chodzi o robotyczne ramię OmniGrip, z pomocą którego odkurzacz potrafi podnieść i odłożyć na wyznaczone miejsce znalezione podczas sprzątania przedmioty. Skarpetki, zabawki, chusteczki itd.
So I think perhaps the most one that has caught your attention probably will be Saros Z70, because it comes with a robotic arm. So it can help you to organize your homes, not only to clean, but it can be a living assistant that help you to clean up the teddy bear that the kids have, or to clean up the poop that you have on the floor.
Oprócz tego robot potrafi pokonywać przeszkody o wysokości do 4 cm, spokojnie mieści się pod meblami, może się pochwalić bardzo wysoką siłą ssania i wiele więcej. Ot ma wszystko to, co najlepsze. Niestety minie jeszcze trochę czasu, nim zobaczymy go w sklepach. Jego debiut został zapowiedziany na ten rok, choć na razie nie znamy konkretnej daty. Za to już teraz możemy kupić roboty Roborock Saros 10 i Saros 10R, które mają do zaoferowania wiele tych samych sztuczek, co topowy Saros Z70. To jedne z najniższych robotów sprzątających na rynku, które bez trudu wjadą w szpary o wysokości raptem 8 cm. Oprócz tego bez problemu potrafią pokonywać przeszkody o wysokości do 4 cm, doskonale radzą sobie z mopowaniem podłóg, a w przypadku modelu Saros 10R dostajemy rewolucyjny system nawigacji StarSight 2.0. To rozwiązanie, które ma zastąpić LiDAR, umożliwiając sprawną nawigację w bardziej kompaktowym wydaniu.
But meanwhile, we're coming with the other models such as Saros 10R series, which is in our top line flagship model. It comes with the StarSight autonomous system, 3D time of flight. It can precisely organize and recognize the objects and obstacles on the way and design the best cleaning path for your home.
Obydwa modele mają kosztować 5699 zł, jednak w ramach 10-dniowej promocji na start model Saros 10R kupimy za 5249 zł. Choć roboty z rodziny Saros stanowią bez dwóch zdań najciekawsze nowości w portfolio Roborocka, nie są to bynajmniej jedyne nowe produkty zaprezentowane przez producenta.
Zostając w temacie robotów, w sklepach zobaczymy nowego przedstawiciela linii Qrevo Curv. Roborock Qrevo Curv 5A1 to bardzo przyjazna budżetowo wersja znanego i cenionego modelu Qrevo Curv. Od swojego droższego brata robot odziedziczył spektakularny design z charakterystyczną obłą stacją ładowania. Nie ma tu jednak dwóch bardziej zaawansowanych funkcji: asystenta głosowego i podwozia AdaptiLift, ale za to skuteczność samego sprzątania bynajmniej na tym nie ucierpiała. No i całość jest teraz dostępna w znacznie bardziej atrakcyjnej cenie. Robota Roborock Qrevo Curv 5A1 kupimy już 27 marca 2025 roku za jedyne 3599 zł. Linię Qrevo w maju dodatkowo uzupełni model Qrevo Edge. Ten z kolei będzie wyposażony we wszystkie technologie dostępne w topowym Qrevo Curv, ale jego stacja dokująca będzie przypominała te dobrze znane z poprzednich modeli, czyli kubikowy kształt w ciemnym kolorze. Roborock zapowiedział cenę Qrevo Edge na 3799 zł. Wreszcie ostatnią nowością w portfolio Roborocka są odkurzacze pionowe Roborock F25 i Roborock F25 Combo. To opcja dla osób, które z różnych względów preferują wziąć sprawę we własne ręce i posprzątać mieszkanie samodzielnie. Na całą linię będzie się składało łącznie 7 modeli, w tym 5 wariantów F25 należących do kategorii Wet and Dry i dwie wersje F25 Combo z wymiennymi głowicami przeznaczone do bardziej różnorodnych zastosowań. A czym wyróżniają się nowe odkurzacze pionowe? Oprócz wysokiej siły ssania do 20 tysięcy paskali, urządzenia mogą pochwalić się m.in. skutecznością rzędu 99,9% w usuwaniu bakterii, nawet 60 minutami prac na jednym ładowaniu oraz raptem milimetrowym marginesem podczas mycia podłóg w pobliżu mebli. Mówiąc krótko, nie są to może najbardziej spektakularne sprzęty w portfolio producenta, ale robią swoją robotę i w teorii robią ją bardzo dobrze. A i ceny zapowiadają się bardzo obiecująco, ponieważ startują już od 999 zł. Wszystkie te sprzęty mają jeden cel: sprawić, że mniej czasu poświęcimy na sprzątanie, a zamiast tego będziemy mogli go wykorzystać na rzeczy naprawdę ważne.
For me, I don't like cleaning, and this stuff could be handled by Roborock, cleaning, the robotic vacuums. Then I have more time to enjoy the time with my family, with my kids.
Więcej informacji o nowych produktach Roborock znajdziecie na telepolis.pl oraz na stronie producenta. Linki znajdziecie w opisie. A na zakończenie, jak wy planujecie wykorzystać wolny czas, który zyskacie dzięki nowościom firmy Roborock? Koniecznie podzielcie się swoimi sugestiami w komentarzach.